If you believe
No cześć kochani, cześć. Słuchajcie, gniotę te włosy tak, bo właśnie je wysuszyłam i użyłam różowego szamponu. I podoba mi się ten kolor, wiecie? Takie się stały one beżowe. Ta żółć została wyciągnięta, chociaż w kamerze one i tak zawsze wyglądają na bardziej żółte niż w rzeczywistości, ale powiem Wam, że różowy szampon robi robotę. Lepszy niż fioletowy, bo fioletowy bardzo często robi zielone włosy. Jeżeli kogoś to interesuje, jest to różowy szampon od marki Slickline, także mogę Wam polecić. Kochani, ja się szybko szykuję, bo idziemy na targ. Markus już na mnie czeka, ja w szlafroku latam jeszcze. Także, mili moi, śmigam. Dopiero przy oknie w świetle dziennym widać ten kolor. Zobaczcie, one się zrobiły takie beżowe. No powiem Wam, że różowy szampon to jest must have dla blondynek.
If you believe in love, how will I feel it? If you believe in me, how will you let me in? If you are ready, how do I reach you? Thinking about us, you're thinking about it too. Higher and higher, I'm gonna raise the flag.
Zobaczcie, jakie klimatyczne mam zakupy z ryneczku. Wzięłam 4 herbatki. Tutaj będzie jakaś fajna, rozgrzewająca na jesień, zimę, bo ma imbir, pomarańcze i tulsi. Nie wiem, co to jest tulsi, będę musiała zaraz wyszukać. Tutaj jest herbatka dla kobiet o nazwie Kobieca Siła. Tutaj jest herbatka dla mężczyzn. I jeszcze wzięłam herbatkę dla dzieci, żeby każdy miał coś dla siebie. Także słuchajcie, zapas herbatek na te teraz coraz zimniejsze wieczory mam. Długo szukałam miodu z plastrem w środku. Kiedyś na urlopie spaliśmy w klasztorze i oni tam właśnie mieli taki miód i to była jedna z najlepszych rzeczy, jakie jadłam w życiu. Wzięłam też taki czosnek wędzony, tutaj warzywka na zupę, kalafior fioletowy i zawsze jak jesteśmy na targu, to bierzemy miętę. Uwielbiam herbatkę z tej mięty. I jak widzieliście na filmie, wstąpiliśmy jeszcze do sklepu z winami i wybraliśmy takie wino. Także zobaczymy, czy będzie dobre.
W ogóle ten czosnek pachnie takim kadzidłem magicznym. W ogóle ja tak kocham takie klimatyczne zakupy z ryneczku. Ostatnio pokazywałam Wam te moje kapcie z wyższą podeszwą i wiecie, że ja napisałam do marki i je wymieniłam. Wymieniłam je, bo pochodziłam w nich kilka minut i były tak niewygodne, w sensie takim, że cały czas spadały ze stopy. Przez to podwyższenie były takie bardzo niestabilne, także stwierdziłam, że zamówię lepiej te, będzie mi wygodniej po domu i już przymierzałam i naprawdę są dużo bardziej wygodne. Także jeżeli chcecie sobie kupić kapcie tej marki, to ja Wam zdecydowanie polecam te. Poprzychodziły też ubranka Jamie'ego i tak, latem zamawiam na jesień, a jesienią na zimę. Ta kurtka w ogóle wygląda w rzeczywistości dużo lepiej niż w kamerze, z tego co widzę. Bardzo często mnie pytacie, gdzie ja kupuję ubranka dla Jamie'ego. Większość kupuję na stronie Next właśnie i też w sklepie Atelier. Ja Wam mogę te dwa sklepy podlinkować. O, tak wygląda z tyłu ten kombinezon, no jest super. I też zawsze kupuję tam podkoszulki, takie bluzki zwykłe. Dżinsy mają świetne, zobaczcie. Także jeżeli szukacie fajnego sklepu dla dzieci, to ja Wam bardzo polecam Next. Kaloszki misiowe ocieplane, misiowy sweterek. O, proszę bardzo. Do tego czapucha i proszę bardzo, jaki jesieniarz będzie. I tutaj na Halloween już coś. Czytam w ogóle Swarożyca. Ósmy? Chyba ósmy tom Kwiatu Paproci. Ja czytam wszystko naraz, dlatego tutaj w filmach ciągle pojawiają się nowe książki. I słuchajcie, czytam tego Swarożyca, jest mi tak smutno, bo to jest ostatni tom o przygodach Jagi. Dlatego przedłużam sobie to czytanie, żeby to trwało jak najdłużej. Co prawda seria się nie kończy, bo mają jeszcze wyjść książki z nowymi przygodami Gosi i Mieszka. Jestem bardzo ciekawa, ale o Jadze już nie usłyszymy. Dajcie znać, czy już przeczytałyście, bo wiem, że mam tutaj dużo fanek tej serii. Chciałam się jeszcze pochwalić moją zakładką do książek jesienną. Proszę bardzo, jaka sweet. Aha, i kupiłam jeszcze sałatę na targu, także od razu pomyślałam sobie, że te warzywa wykorzystam i znalazłam przepis na lasagne właśnie z sałatą, z dynią Hokkaido, także próbujemy.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you walking the line, and the Truth may come as a surprise.
Słuchajcie, odebrałam właśnie mój płaszcz od krawcowej, także zaraz go przymierzę i pokażę Wam moją stylówkę na tą jesień. Cavations w ogóle wleciała kolejna. Ale najpierw chciałam Wam pokazać kapelusz. Ja go pokazywałam Wam już na Instagramie, ale może nie każdy widział, także pokażę również tutaj. Szukałam dokładnie takiego. Tutaj jest liścik załączony, że kapelusz został wykonany dla mnie. Proszę bardzo. I wygląda on tak. No jest po prostu idealny. Bardzo mi się podoba ta kokardka tutaj. To dodaje takiej dziewczęcości, bo kapelusz ma taki krój bardziej męski. Jest po prostu przepiękny, jest tak porządnie, dobrze wykonany. No cześć, pani detektyw Ewelina się kłania. Nie wiem, co myślicie o tej stylówce, dajcie znać w komentarzu, ale tak sobie właśnie wymyśliłam look tej jesieni. Bardzo mi się podoba to połączenie, tylko na pewno będę musiała ten pasek tutaj porządnie związać, bo teraz zrobiłam to tak niechlujnie. Potrzebuję też na pewno torebki pasującej w takim kolorze właśnie ciemnobrązowym, czekoladowym, lekko winnym i wtedy już będę miała całą stylówkę. Wy wiecie, że ja preferuję stylizacje takie bardzo kobiece, a ta jest tutaj wyjątkowo, powiedziałabym, taka nawet trochę męska, ale podoba mi się. Talia jest podkreślona, obcasik, tutaj taka kartka z boku na kapeluszu, to są takie małe akcenty, które dodają kobiecości. Podoba mi się i jestem gotowa na jesień. Pani detektyw jest gotowa.
We got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile.
Ganz toll.
Got this place on our own. Do you feel like we got something strong?
Wieso ist das Licht weg, jetzt wenn ich filme? Mamy nową książeczkę na dobranoc, ona teraz wyszła nowa, Peter Rabbit. Jest po prostu przesłodka i tutaj też są takie halloweenowe już historie. O, zobaczcie, także też idealnie pasuje teraz na ten sezon. W ogóle wiecie co, nasze dziecko, odkąd skończyło 4 miesiące, spało same w pokoiku, a teraz, kiedy ma 4 latka, nagle się do nas wprowadził. Stwierdził, że będzie z nami spał. Ciekawa jestem, słuchajcie, czy się wyprowadzi niedługo, czy zostanie na kilka lat, bo takie sytuacje też słyszałam. Dajcie w ogóle znać, jak to jest u Was. Musimy się przyzwyczaić, ponieważ nie wysypiamy się, bo Jamie bardzo kopie, a to mam łokieć na twarzy, a to stopę. Ale z drugiej strony muszę przyznać, że to jest takie słodkie, mieć takiego cieplutkiego maluszka obok siebie wtulonego. Może nie wszyscy wiedzą, także sprzedam Wam sposób. Jeżeli zapomnieliście schłodzić wino, a zaraz przyjdą goście. Słuchajcie, wrzucacie lód, dodajecie sól, to jest bardzo ważne. Wkładamy butelkę i wino nam się schłodzi w 5 minut. A jeżeli nie macie lodu w domu, to jest też drugi sposób. Możecie po prostu owinąć butelkę wina mokrą szmatką i włożyć do zamrażarki na 15 minut. A wiem o tym w ogóle z tej książki. Dziewczyny, to jest tak fascynująca pozycja. Jak będziecie w księgarni, to koniecznie sprawdźcie. 4 godziny, by zostać mistrzem. Przewodnik po świecie szybkiego uczenia się. I tutaj właśnie jest ta informacja o winie. Mój mąż oczywiście wiedział wcześniej z tą solą, bo to jest mądrala, on wie wszystko. Ale tutaj ogólnie jest tyle interesujących tematów. Ciężko jest w ogóle opisać tą książkę. Musicie po prostu sprawdzić. Tutaj na przykład lekcja 30, Wzniecanie ognia, proszę bardzo. Lekcja 9. Gotowanie dla kilku osób. Czas na konkurs. O Boże, lekcja 31. Patroszenie, pieczenie narożnie. Jak wypatroszyć, przyrządzić wiewiórkę albo rybę. Dniowe kieliszki z Next w końcu mają swój czas. Niech próbuję, co kupiło. Zdrówko? Zrobię nam w ogóle jakieś szybkie antipasti na kolację i wypróbuję ten przepis. Ja to naczynie kupiłam w TK Maxx i tutaj jest przepis na serek brie z orzechami pekan i miodem.
When the wind is blowing in my direction, still I can't ignore the pain. It's the only thing that tells me I'm breathing. Oh, I lost you from the start.
Słuchajcie, właśnie zobaczyłam, że połowa materiału z naszego popołudniowego wypadu się nie zapisała. A właściwie zapisała się, ale bez głosu. A nagadałam się jak durna, także ciekawa jestem, ile ten vlog będzie miał minut. O, pranie się ostatnio zrobiło, zaraz będę wyciągać. Już będzie, słuchajcie, koniec na dziś. Wieczór, relaks. Ale inny temat, gadałam właśnie o tym teraz z Markusem. Mapa marzeń, manifestacja. Manifestacji dawno nie było na moim kanale. Wiem, że niektórzy się cieszą. Słuchajcie, ja zawsze w styczniu na początku roku robię mapy marzeń. No i w tym roku też zrobiłam mapę marzeń 2025 i ostatnio na nią zerknęłam i powiem Wam, że już tyle rzeczy się spełniło albo jest w trakcie spełniania się. Niesamowite. To jest pierwsza mapa marzeń, która tak szybko działa i od razu wpadłam na pomysł, że w przyszłym roku, gdzieś jakoś na początku stycznia, nagram taki film, jak tworzyć mapę marzeń. Dokładnie Wam to wytłumaczę, bo uważam, że mapa marzeń to jest naprawdę jedna z najbardziej skutecznych technik manifestacji. No, kochani, także wybaczcie, że ten film taki krótki. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu będzie dłuższy. Mam nadzieję, że mimo wszystko spędziłyście ze mną fajnie czas. Ja się już będę żegnała, wskakuję szybko do wanny i na pewno obejrzymy jeszcze jakiś film i zmykamy spać. Także, kochani, trzymajcie się cieplutko. Do zobaczyska już niebawem. Pa, pa!